Wyspałaś się, Klaruniu?
Tak. Dawaj, tata!
Proszę.
Ryba.
Tak, jak jest ryba po angielsku?
Fish.
A wiecie, kto dzisiaj obchodzi swoje święto? Dzisiaj są imieniny.
Nie sięgę.
Proszę.
Pierwsza gwiazdka!
Jest pierwsza gwiazdka?
Trzeba pomyśleć życzenie.
No to pomyśl. Cześć, witam Was w kolejnym vlogu z czasów zarazy. To już jest nasz Bóg wie który dzień kwarantanny, siedzenia w domu, ale bynajmniej nie nudzi nam się, a przynajmniej mi się nie nudzi, bo żeby sprostać tym codziennym obowiązkom, jeszcze jakoś sensownie zorganizować czas dziewczynom, no to muszę być cały czas na pełnych obrotach. Teraz mamy godzinę za 15 siódma. Ja jestem w trakcie przygotowania śniadania dla reszty ekipy, która jeszcze śpi. Ale przyznam szczerze, że nie zawsze tak bywa, bo gdy rano nie ćwiczę lub nie biegam, czego dzisiaj nie robiłam, no bo wiecie, raz, że parki pozamykane, a dwa, że jakoś tak straciłam w ostatnim czasie motywację do ćwiczeń na tej kwarantannie, to właśnie, gdy nie ćwiczę, gdy nie biegam, to zazwyczaj dziewczynki rano pierwsze wstają i nas budzą, no ale dzisiaj akurat się tak złożyło, że wstałam pierwsza ja, więc zabieram się za śniadanie, robię tosty. Postaram się Wam w dzisiejszym vlogu pokazać troszkę więcej takiej naszej codzienności na kwarantannie. A więc tosty już są przygotowane do zapieczenia. Jak widzicie, na nasze śniadanie poszło całe opakowanie chleba tostowego.
Prawie dwa opakowania szynki i całe opakowanie żółtego sera. To oczywiście nie jest mało, bo dla mnie i dla dziewczynek są po dwa tosty, dla Adama trzy, a więc raczej się najemy, ale na pewno nic się nie zmarnuje, nic nie zostanie. Po ilości zjadanego jedzenia teraz widać, jak mocno podrosły nam dzieci. Dobra, mamy teraz godzinę 10 po siódmej, a więc za chwilę idę budzić dziewczyny. Muszę je obudzić, słuchajcie, bo jesteśmy w trakcie przestawiania dziewczyn, żeby w jakiejś takiej normalnej godzinie szły spać, czyli o 22, żeby zasnęły. No bo u nas jest tak, że dziewczyny mają teraz 3,5 roku, są bez drzemki w dzień. Jeśli wstaną o godzinie 9 rano, to mamy murowane, że nie zasną przed północą. A więc, żeby zasnęły o tej godzinie 22, to musimy je odpowiednio wcześnie obudzić. No właśnie. A tak w ogóle to dzisiaj są imieniny Klary, ale o tym później. Śpią dziewczyny. Dzień dobry. Pobudka. Ktoś tu już oczka otworzył. Cześć, Klarciu. Dawaj buziaczka mamie. Wyspałaś się, Klaruniu?
Tak.
<laughs> A reszta załogi? Aniela jeszcze śpi? Kuku! Dzień dobry! Wstajemy! Słoneczko już świeci. Dzień mamy. Śpiąca królewna. Pobudka. Widzę, że ktoś tu udaje, że śpi. Ktoś tu się uśmiecha. Idzie rak, nieborak, jak uszczypnie, będzie znak. <laughs> Busia wyspana? <laughs> Pogodę dzisiaj mamy nie za fajną, jest bardzo pochmurnie i wietrznie. W co my się dzisiaj ubierzemy? <laughs>
Mama, chciałam się pamiętać.
O, kto to wstał? <laughs> Co, chciała się na podwórku bawić?
Nie, placu zabaw.
Na placu zabaw.
Ja też na placu zabaw. Chciałam się boi. Chciałam sypać piasek, a później zrobić taki domek z piasku.
Rozumiem, ale dzisiaj jest bardzo brzydka pogoda, bardzo wieje i dzisiaj i tak byśmy nie mogły wyjść na dwór. A dlaczego jeszcze nie możemy wychodzić na dwór, Anielko?
Bo co tam jest?
Koronawirus.
Tak, koronawirus jest i musimy jeszcze troszkę poczekać, prawda? No więc w co my się dzisiaj ubierzemy? Założymy sobie te spodenki
O.
i może te bluzeczki
Ała.
i skarpetki.
Skarpetki.
Dobra. To co? Idziemy do łazienki się ubierać i czesać. <laughs> A Jeciu, gdzie ty z tą podusią idziesz? Do łazienki? Idź zanieś podusię do łóżeczka. Zanieś. Dobra, Klarcia przyniosła kosz na piżamę. To rozbieramy się, dziewczyny. Zdejmujemy bluzeczkę i spodenki. Dziewczyny włosy też już mają bardzo długie.
Nie.
Już pracy przy nich trochę jest. Muszę się w końcu podszkolić, żeby jakieś fajne fryzury robić dziewczynom. Tak, dziewczyny? To co? Gotowe jesteście, tak? To idziemy budzić tatę?
Tata, dawaj, tata, dawaj, dawaj, tata, dawaj, tata! Dawaj, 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 śledzimy, Anielko. Dawaj.
<laughs> Dziewczyny robią tacie pobudkę, a ja idę włączyć toster i zacząć zapiekać tosty.
Ej, hello, hello, hello. Dawaj! Tańczymy, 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 tańczymy,
Obudziła się nowa moc.
tańczymy.
Teraz moim zadaniem jest, żeby sprostać jej do samego wieczora.
Hello.
Hello! Kał, bardzo dobrze, Klarciu. Dla ciebie obrazek. Czyja kolej teraz? Anielci. Anielcia losuje. Z dziewczynami teraz bawimy się, a właściwie uczymy się poprzez zabawę. Dziewczyny losują zwierzątko. One nie wiedzą, jakie są zwierzątka ukryte, bo nie potrafią czytać.
Lis.
I muszę później podać...
Lis to fok.
Bardzo dobrze. I muszę podać nazwę po angielsku tego zwierzątka.
Ja umiem pod...
Teraz Łusi kolej.
Jak jest? Żyrafa, jak jest po angielsku?
Tyle.
Giraffe.
Dziwa.
Dobrze. Klarunia.
Musiała to sobie tak zrobić, jak ja.
Ops, spadło zwierzątko. Proszę.
Ryba.
Tak, jak jest ryba po angielsku?
Fish.
Super. Musisz pokazać takiego zwierzaczka dziewczynom. Uwaga, dziewczyny zgadują. Tak.
Rabbit.
Dobrze, Klarciu. Proszę, dla ciebie. Dziewczyny, a wiecie, kto dzisiaj obchodzi swoje święto? Dzisiaj są imieniny Klaruni. Klara.
Lala, to twoje imienie.
Tak, twoje imieniny. Chodź, Klarunia.
Dla ciebie.
Spójrz, prezent dla ciebie.
O, mama, a to jest twój ulubiony, co, Klara? Chciałam to włożyć moje.
Poznajesz, co to jest, Klaruniu?
To jest takie, gdzie są małe zwierzaki. To sexy mans.
Tak, Enchantimals. I o czym jest ta bajeczka?
O dziewczynkach. No.
Tak, o dziewczynkach, które razem ze swoimi zwierzęcymi przyjaciółmi mieszkają w takim fantastycznym świecie, tak?
Tak. A
A to jest nowa bohaterka, Heidi Horse. Ona mieszka na urodzajnych wzgórzach i tam prowadzi żłobek dla zwierząt. Widzicie, jakie malutkie zwierzątka ona ma?
o, małego konika i małą owcę i małą kaczuszkę.
Tak, ona się nimi opiekuje.
A czemu?
Bo te zwierzątka są malutkie.
I uciekają.
W bajce, tak? Uciekały zwierzątka.
I dziewczynki były i niecinki.
Tak, i były jeszcze inne dziewczynki.
Był królik.
W bajce jest dużo różnych dziewczynek.
Tak, ale chcę mi to otworzyć.
To otwieramy?
Otworzyć. Tak! Lala, to jest. O, moje!
Spójrzcie.
Wow.
Te dziewczynki z bajki, to co mają takiego charakterystycznego?
Nie, to moje. Wszyscy mam to. Zwierzęta.
Tak, one mają cechy wyglądu jak ich pupile, tak?
Moje.
O.
O, to koń!
Tak, Heidi jest podobna do swojego konika. Ma uszy jak konik, ma ogonek.
O!
Ma ogonek i łatkę na główce, tutaj taką jak ten konik.
Tak, ogonek.
Pokażesz?
Ja chcę
Pokażemy? O, taką łatkę na twarzy.
bawić się. Ja
Tu jest kołyska dla małego zwierzątka. Może kaczuszkę włożymy do kołyski?
i dla... Tak.
Żłobek z przewijakiem. Tu jest kosz, można go powiesić tutaj na tym.
Chodź.
Tu jajeczka postawimy, małe. Z nich się wylęgną małe kaczuszki, tak?
Tak.
Proszę, tu macie różne akcesoria. Buteleczki, śliniaczek.
Ja chcę buteleczki.
Otworzyłyśmy już żłobek, tak? Co jest w żłobku?
Mała owca, kaczka, konik i tak jajka.
I jajka z pisklaczkami. Dziewczynki, ale w tej fantastycznej krainie to chyba mieszka więcej dziewczynek, prawda?
Tak.
I wiecie, co mi się wydaje?
Tak.
Że one się gdzieś u nas ukryły w naszym domku. Chcecie ich poszukać?
Tak.
To kto pierwszy szuka?
Ja! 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 Ja!
Dobra.
Ja! Ja!
To pierwsza Anielka poszuka, dobrze? Anielciu, pierwsza dziewczynka lubi śpiewać, ale też bardzo lubi się stroić.
Tak. Ale tutaj.
Więc gdzie ona się mogła schować? Jak ty myślisz?
Widzę, sama może się schować. O!
Kto to jest?
To pas! To jest...
Peter Peacock, tak?
I jest te flag.
Jak on ma na imię?
Flag!
Pokaż.
Flag!
Mogę zacząć? Mogę na chwileczkę? Flap! Mhm. Kolejna dziewczynka jest bardzo pomysłowa i kreatywna. Lubi skakać i lubi też gotować. A przede wszystkim bardzo lubi robić soki marchewkowe dla swojego pupila. Gdzie my robimy soki marchewkowe, Łusiu?
Kuchni. Kuchni na to posłuchaj.
W kuchni. To poszukajmy w kuchni.
Tak.
Znalazłaś? Kto to jest?
O!
Tak, Bri i jej Twist. Kolejna dziewczynka i jej pupil bardzo lubią wodę. Lubią pływać w wodzie. Gdzie ona się mogła ukryć w naszym domku? Gdzie może być dużo wody? Jest?
Tak!
Kto to jest? Safi i jej przyjaciel Łabędź, tak?
Tak, łabędź!
Kolejna zagadka dla Anielci. Ta dziewczynka jest bardzo zwinna i wraz ze swoim pupilem lubi się ukrywać w zaroślach. Tu w kwiatkach na stole jej nie ma. To może w innych kwiatkach. Za tym kwiatkiem? Chyba jej tu nie ma. Brawo! Znalazłaś!
To są wiem lew i mały lew.
To nie są lwy, to jest tygrys.
Tak, cigliki.
Tansy Tiger i jej przyjaciel Tuft. Kolejny zwierzaczek jest bardzo szybki i na pewno się schował gdzieś tam, gdzie mamy buty, w których biegamy po podwórku. Idziemy poszukać go?
Tak! Tak! Lala.
Tutaj jest to.
Znalazłyście?
Tak. O!
Kto to jest? Cherish i jej przyjaciel Quick Quick.
Celi. Tak.
Gepard.
Chodź mi.
Tak. I ostatnia zagadka dla Klaruni. Klarciu, twoja dziewczynka ukryła się tam, gdzie jest żółty ser, bo jej przyjaciel bardzo lubi jeść żółty ser. Gdzie my mamy żółty ser?
Tu.
No to otwieraj.
Tak.
I co? Widzicie?
Tak, tak, tak. Nie sięgę.
Proszę.
Miśki.
Tak, to jest Myla Mouse, jej przyjaciel Fondi. Wszystkie te bohaterki Enchantimals mają cechy wyglądu właśnie nawiązujące do ich zwierzątek. I na przykład ta ma uszy jak króliczek, wąsy, ogonek z tyłu. Zresztą charakterem też, bo Pater, tak jak jej zwierzęcy przyjaciel Paw, bardzo lubią śpiewać i pięknie wyglądać. A tak w ogóle, jeśli bylibyście zainteresowani bajką Enchantimals, to wrzucę Wam w opisie pod filmem link do kanału na YouTube z ich przygodami. Trotter, ja sobie nie dam chyba rady. Spójrz, wszystkie nasze zwierzątka malutkie płaczą. Tygrysek jest głodny, owieczkę trzeba przewinąć, a kaczuszka jest śpiąca. Ach, Trotter, co my zrobimy? Jak my sobie damy radę?
Puk, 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 puk.
Kto tam? O!
To mi, to mi.
Cześć! Cześć, moje kochane przyjaciółki!
Cześć.
Słyszycie, jak moje maleństwa płaczą?
O, tak, a mój królik też płacze.
Ale
Ale nie widzi, nie bacie. Pomóż.
Pomóc mi chciałyście?
Pomóż.
Och, dziękuję! Peter, czy mogłabyś w takim razie wziąć ode mnie tą małą kaczuszkę?
Tak.
Ona jest bardzo śpiąca. Może zaśpiewałabyś razem z Flapem jej kołysankę?
Tak.
Dziękuję. Cherish, słuchaj, mam taki problem. Chciałabym przewinąć tą owieczkę, ale zostawiłam torbę z pieluszkami na farmie.
O, ja super, jedziemy.
No właśnie, ty tak bardzo szybko biegać potrafisz. Czy byś pobiegła na farmę po pieluszkę?
Tak.
Dziękuję. Jak wrócisz, to przewiniesz tą owieczkę. Bri, Bri, pomogłabyś mi nakarmić tygryska?
To. Tak.
Tu stoją butelki z mleczkiem. Mogłabyś go nakarmić?
Już. Tak.
Ale ty jesteś szybka, Cherish. Dziękuję. Czy mogłabyś założyć pieluszkę tej owieczce?
Tutaj jest dla tygryska. A biała to dla owcy. Jest najedzony.
Wspaniale, dziękuję, dziękuję ci, Bri. Czy mogłabyś teraz go włożyć do tego koszyczka i ululać do snu?
Tak.
Dziękuję.
Koczki ma same bóle obydwa. Nic nie będą robiły, tylko kackę robiły.
Pięknie. Kaczuszka już zasnęła. I wszystkie zwierzątka już są ululane, spokojne i najedzone. Dziękuję Wam, moje przyjaciółki. Może odwiedzicie nas jutro jeszcze, żeby się razem z nami pobawić.
Tak! Pa!
Bo jutro kaczuszka ma urodziny, to zapraszamy Was na urodziny kaczuszki. Pa, pa!
Pa!
I tak do obiadu czas nam upływa głównie na zabawie. Teraz trzeba coś zjeść. Częstujcie się, dziewczynki. Po obiedzie pora na domowe obowiązki. Trzeba złożyć pranie i gotowe. Wstawić kolejne pranie. Trochę posprzątać, na przykład łazienkę. A przy okazji przydałoby się i lustro. To Anielka?
Tak!
Dobra.
To, ale na moją mózgu.
Dobrze. Po sprzątaniu znowu jest czas na zabawę z dziewczynami albo na czytanie książki. Dzisiaj czytamy o Maszce, tak?
Tak.
Mhm. To był miły, spokojny dzień. Niedźwiedź siedział zadowolony przed telewizorem. Tu jesteśmy, Łusiu, w waszej sypialni. Chodź do nas.
On ogląda mi masę.
Tak, chodź, czytamy książkę.
Czytaj książkę o masie, a nie a ja mam Agatki.
Masza otworzyła zeszyt i notowała. Aż wysunęła język, taka była skupiona. Godzina 20, czyli czas na kąpiel. Szorujemy się, dziewczyny, pucujemy.
Plecy!
<laughs> Tak, plecy sobie myjemy wzajemnie.
Plecy! Plecy! Mama!
Słucham.
Pierwsza gwiazdka!
Jest pierwsza gwiazdka?
A trzeba pomyśleć życzenie.
No to pomyśl.
O, chciałam zrobić życzenie.
No pomyślcie, co byście chciały.
Chciałam se zdrowi.
To piękne życzenie. Dawaj buziaczka, Anielka. Chodź.
Babcia Dorotka była zdrowa. Babcia Rusa była zdrowa. I dziadek był zdrowy.
Chciałaś, żeby wszyscy z rodziny byli zdrowi, tak?
Tak!
No to piękne życzenie.
I tata, i Klara, i Musia, i mama.
A ty co byś chciała, kochanie?
A ja nie.
Buziaczka? Buziaczka chciałaś mi dać? No to chodź. No dobrze, no to pora już kłaść się do łóżeczek.
Papa.
Tak, pożegnajcie się z widzami. Robimy dobranoc.
Dobranoc.
Więcej buziaczków. Dobranoc.